Chciałem powiedzieć przy okazji przedstawienia się po imieniu i nazwisku, że ja jestem obrońcą praw człowieka, ale y, troszeczkę wcześniej pan nieco zakpił z obrońców praw człowieka. Ja mniemam, że wszyscy państwo jesteście obrońcami praw człowieka, tylko o tym nie wiecie. Chodzi o to, że prawa człowieka dotyczą zarówno człowieka, jak i urzędujących polityków i sędziów. I większość tych krzyczących na ulicach, to taki trochę będzie wstęp, ale muszę się wytłumaczyć z tego, z tej obrony praw człowieka, ponieważ pan nieco zakpił. Ja chciałem...
Nie, nie, przepraszam, nie zakpiłem, tylko opowiadałem, jak się zachowały w marcu dwa tysiące siedemnastego roku organizacje broniące praw człowieka na świecie. No to nie cofam tego.
Dla, dlatego jestem obrońcą praw człowieka w Polsce, ponieważ zwróciłem się ze swoją sprawą do Helsińskiej Fundacji Obrony Praw Człowieka, która też jest w Polsce i ona w ogóle nie zamierzała mnie obsłużyć. Stąd zdałem sobie sprawę, że ja muszę bronić swoich i państwa praw człowieka.
Bo to nie dla pana.
Ja chciałem pana zachęcić do zmiany pana upodobań, ponieważ pan mówił, że pan sobie szczególnie upodobał e, e, podatek dochodowy i jak, jako, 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 jako,
No nie, odwrotnie.
Zaraz, zaraz, niech powie.
jako podatek, który należy w pierwszej... E, Tak, w pierwszej kolei.
Zlikwidować, tak.
Ja bym chciał zachęcić pana do tego, żeby najbardziej zainteresować się minimum egzystencji. Otóż gdyby w Polsce uchwalono minimum egzystencji, nie dałoby się rabować nikogo niezarobionego, w tym wielu emerytów, którzy tu siedzą, z dochodów, które nie starczają na, na podstawowy byt każdego z nas. Więc to jest podstawa podstaw. Jeżeli będzie opracowany wzór na minimum egzystencji jako bariery przed, przed fiskalizmem państwa, nie da się po prostu prowadzić dalej tej rabunkowej gospodarki i tego sabotażu gospodarczego i nie da się zamieniać obywateli polskich w wyrobników obcych panów. Więc podstawa podstaw. Wszystkie nasze tutaj, moim zdaniem, nawet wyprzedzające ustawę cztery cztery siedem działania.
I już pan zapytał.
Pytanie jest proste.
Pan już zapytał.
Ja, ja wynoszę na piedestał najważniejszych naszych działań minimum egzystencji i chciałbym pana zachęcić, żeby pan do tego dołączył.
Tak. Nie dołączę, nie dołączę, dlatego że uważam, że to jest zły pomysł.
Tak.
Dlaczego?
Dlatego, że od razu się rodzi pytanie, no dobrze, a kto miałby to minimum egzystencji zagwarantować obywatelowi? Państwo. Państwo, a skąd by państwo wzięło pieniądze? No, no to znaczy, że, to znaczy, że, to znaczy, że państwo by zmusiło przemocą część obywateli do
Od, od, od drugiego.
Oddania pieniędzy.
finansowania dochodów innych obywateli. No to, to nie jest, to jest tyrania.
Nie, nie, ale przepraszam, przepraszam ad vocem, to nie chodzi o to, chodzi o, o daniny państwowe, które się wymusza od ludzi, którzy nie zarobili na chleb dla swoich dzieci. To jest podstawa.
Więc proszę pana, to inny postulat w takim razie ja bym zgłosił. Obniżenie, obniżenie obciążeń finansowych obywateli poprzez redukcję aparatu państwowego, który jest rozdęty ponad wszelkie, wie pan, potrzeby. Ponad wszelkie potrzeby.
Administracja.
I wtedy każdy by sobie sam zadbał o minimum egzystencji, bez angażowania do tego biurokracji państwowej, bo co się stanie, jak się biurokracja, no to po, musi powstać potężny aparat, który będzie dbał o to, żeby trzydziestu ośmiu milionom obywateli zapewnić minimum egzystencji i potem będzie musiał ich kontrolować, czy oni przypadkiem nie kombinują, tutaj nie oszukują.
Armia.
Na przykład ukrywają swoje dochody, powiedzą, o proszę pana, pan tu się na, narzeka, żeby pan minimum egzystencji panu zapewnić, a pan tu trzy razy po, powyżej minimum. Więc koszt tego, no proszę pana,
Nie, nie, ale przepraszam, ale pan myli, myli czopek z czepkiem. To są zupełnie inne bieguny. Ja mówię o barierze fiskalizmu. Ja nie mówię o to, żeby każdemu rozdawać minimum egzystencji, tylko żeby, żeby zabezpieczyć ludzi przed rabunkiem podatkowym.
to proszę pana, więc jeżeli pan mówi, jeżeli pan mówi o barierze fiskalizmu, to wystarczy, jak powiadam, zredukować znaczną część dotychczasowej, kom, dotychczasowych kompetencji władzy publicznej i odpowiednio zre, zredukować obciążenia podatkowe. Bo kolejne rządy, ten też, ale nie tylko ten, preferują rozwiązania, które sprzyjają rozrostowi biurokracji. No to jest sztandarowy projekt obecnego rządu. pięćset plus. Jak tam by trochę przymknąć oczy, to można by to uznać za formę zwrotu podatku. Rząd wziął to podatek, a teraz częściowo go zwraca. No to dobrze, ale jest jeszcze prostszy sposób. W odpowiedniej części nie pobierać tego podatku. No tak, tylko że to rozwiązanie ma dwie wady. Po pierwsze, obywatele nie mieliby żadnego powodu do wdzięczności wobec rządu. No to nie obrabował nas, no to tak powinno być, prawda?
Dobry rząd, dobry rząd.
A drugie, że nie powstałaby żadna struktura biurokratyczna, a tak to powstają aż trzy. Jedna zbiera pieniądze, druga rozdaje, trzecia kontroluje, czy nikt nie oszukuje.
Czy, czy dobrze?
A aż trzy powstają. Więc każdy rząd y, preferuje rozwiązania, które mają taki skutek uboczny, a czasami wcale nie uboczny, tylko to jest główny skutek. Proszę Państwa, cztery reformy, wiekopomne reformy, Charyzmatycznego premiera Buzka z dziewięćdziesiątego siódmego roku. One wszystkie, znaczy każda reforma ma dwa rodzaje celów. Cele deklarowane i cele rzeczywiste. Co było deklarowanym celem tych czterech wiekopomnych reform? No, przychylenie nam nieba. Na przykład reforma ochrony zdrowia. Hasło, które jej przyświecało, było to, że pieniądze idą za pacjentem. Może i idą, ale w takiej odległości, że wszelki kontakt, nie tylko wzrokowy, ale wszelki został dawno zerwany. Gdyby pieniądze szły z pacjentem, a gdzieś, nie gdzieś tam za nim, to szpitale, pacjent nie miałby żadnych problemów w szpitalu. Jakby przychodził z pieniędzmi, to tam ten cały personel mówi, proszę pana, może tu, tu łóżeczko takie, czy tam takie, bo to wie pan, pan tu z pieniędzmi przyszedł, to my tu panu nieba przychylimy już i tak dalej. Otóż natomiast te reformy wszystkie, więc te cele deklarowane w ogóle się nie pojawiły, bo cele deklarowane mają to do siebie, że albo się pojawią, albo nie. Na ogół nie. Natomiast cele rzeczywiste mają ten charakter, że muszą się pojawić i to natychmiast. I co, jaki był rezultat tych czterech reform? Skokowy wzrost synekur w sektorze publicznym i oczywiście skokowy wzrost kosztów funkcjonowania państwa o sto miliardów złotych. O sto miliardów złotych. Więc, o, ta, więc lepiej tego nie eksperymentować z tym. Są y, rozwiązania, które oczywiście teraz nie są popularne, dlatego że propaganda jest w rękach aparatów biurokratycznych, które o, o, swoi, o swoje interesy zabiegają, a nie o nasze.
Przecież nie zarabiają.
Bo bardzo dobrym, do, dobrą ilustracją, jak jestem przy ochronie zdrowia, to już dokończę. Powiedzmy, że usługa medyczna kosztuje podatnika sto złotych dla ustalenia uwagi. No i on chce tę usługę medyczną sobie kupić, w związku z tym te sto złotych, ale pięćdziesiąt złotych z tego od razu bierze ta struktura biurokratyczna, która ma pierwsza kontakt z tymi pieniędzmi. I pięćdziesiąt złotych zostaje dla tych producentów tej usługi, bezpośrednich producentów, czyli lekarzy i pielęgniarek. Oni narzekają, że to za mało, może i słusznie, może i za mało. Ale no co zrobić, jak nie, więcej nie zostaje po przejściu tych pieniędzy przez strukturę biurokratyczną? Jedyny sposób to jest zlikwidowanie tej struktury, która nikogo przecież nie leczy.
I wtedy ta sama usługa mogłaby kosztować podatnika czy pacjenta siedemdziesiąt pięć złotych, ale całe siedemdziesiąt pięć złotych by trafiło do lekarzy i pielęgniarek. Więc oni mieliby więcej, a ten by płacił mniej. I tylko jedna grupa by straciła, tych naszych, ta armia naszych dobroczyńców, ale to musimy się zdecydować, na czym nam bardziej zależy, czy na własnym interesie, czy na ich interesie. Bo oni nam próbują robić wodę z mózgu, ale to nie bezinteresownie to robią, bo oni próbują pasożytować na naszych pieniądzach. Proszę bardzo, jak to wyglądało na przestrzeni ostatnich trzydziestu lat. Kiedy w dziewięćdziesiątym roku w administracji centralnej pracowało czterdzieści pięć tysięcy urzędników. Pięć lat później już sto dwanaście tysięcy. Czyli nastąpił wzrost o ponad sto procent. No to oczywiście nie było tam ostatnie słowo, bo charyzmatycznego premiera Buzka wiekopomne reformy przyniosły skokowy wzrost. No i to też nie było ostatnie słowo, to cały czas narasta. I mamy taką sytuację, że jest powyżej trzech milionów funkcjonariuszy publicznych, w tym siedemset tysięcy urzędników. Każdy ma pełne ręce roboty. I to wszystko, z czego większość z nich żyje? Bo nie mówię, że wszyscy.
Mojej emerytury.
Nie, żyją z utrudniania życia innym ludziom, bliźniemu swemu. Więc musimy się zastanowić poważnie, czy, czy interes jest dla nas ważniejszy, czy własny, czy ich. Proszę bardzo.
Adam Chmielewski, mam pytanie, jak pan rozszyfrowuje zachowanie Korwina-Mikke, który rozbił ko- koalicję z Kukizem w dwa tysiące piętnastym, a teraz próbuje rozbić Konfederację?
Aha.
Koalicja, Korwin rozbił koalicję z Kukizem w dwa tysiące piętnastym, nic od niej o tym nie wiadomo.
Nie, on teraz połączył, z P S L-em się połączył.
No, zawarł pewną koalicję, ale później jakby...
No później ta koalicja się rozbiła, ale ja nie wiem, że to Korwin, nic o tym nie wiem, że to Korwin rozbił. On, wie pan, no ci wszyscy politycy, każdy z nich jest dużym chłopczykiem. Korwin też jest dużym chłopczykiem. No i tam próbują jakoś politykować. Czasami, wie pan, im się to udaje, a czasami nie. Natomiast powiem panu tak, no ja Korwina znam od bardzo dawna. No, towarzysko się tam przyjaźnimy, natomiast politycznie to ja mówię, jestem tam sobie takim wolnym strzelcem. I y, na Korwina wszyscy narzekają. Korwin to, Korwin tamto, Korwin śmamto. Ale jak jest kampania wyborcza, to wołają go do wszystkich okręgów, żeby on tam przyjechał i tam im, ich wsparł.
Nakręcił.
Więc albo jest do chrzanu, albo tam do czegoś się jednak nadaje. Tam trzeba się zdecydować. No mówię, a poza tym wydaje mi się, że Znowu, gdybym był doradcą jakimś, to bym tak doradzał, że, że powinien, okej, zaraz, powinien się, powinien zacząć się rozglądać za jakimś następcą, bo Korwin jest pięć lat starszy ode mnie, ma siedemdziesiąt siedem lat.
Prezydenta. Tak, już ma swoje lata. No tak.
Jak skończy się ta kadencja, to będzie miał osiemdziesiąt jeden lat.
No.
Jakiś mu się nie przyplącze, jakieś świństwo tam tego, no to już będzie jeszcze tam zdrowy, ale już tego wigor go tam chyba opuści, bo to w tym wieku to człowiek się przygo- zaczyna przygotować na spotkanie z Trójcą Świętą, to do koalicji z Kukizem już tam nie ma Tak?
Choroba. Daleko do ciebie.
Zwłaszcza, że zwłaszcza jeżeli nawet, jeżeli nawet przyczynił się do rozbicia koalicji z Kukizem, to moim zdaniem, nie znając szczegółów, bo być może to tak nie było, ale dobrze zrobił. Bo co jest dzisiaj po Kukizie?
No tak.
Śladu nie ma.
Tak. Rozpieprzył wszystko.
A Korwin jest.
No tak. Proszę do przodu.
Proszę bardzo.
Mogę pana zapytać, bo dostałam takie zlecenie z miasta, żeby zapytać pana o zdanie na temat, już pomijając wszystkie inne tematy, Centralnego Portu Komunikacyjnego, który jest w planach budowy w Polsce. To jest projekt na pewno gospodarczy, niewątpliwie, ale czy nie sądzi pan, że to jest projekt polityczny i wojskowy przede wszystkim?
Przede wszystkim wojskowy.
No właśnie.
Przede wszystkim wojskowy. To jest lotnisko, które będzie miało dwa pasy startowe czterokilometrowe, a więc takie, które, na których mogą lądować najcięższe amerykańskie samoloty transportowe. Więc dwa pasy takie. W Polsce nie ma, poza Okęciem i lotniskiem w Powidzu, lotniska, które mogłoby takie samoloty przyjmować. A to jest lotnisko dwieście kilometrów od granicy położone, więc w bardzo dobrym miejscu. Tam pan premier Morawiecki opowiada, że to będzie, no a to w Berlinie takie lotnisko było planowane, no i klapa. Ekonomicznie to klapę zrobiło. A tu, no zobaczymy, na razie jeszcze tam się nie rozpoczęło.
Ale kasa ma być z zagranicy.
No kasa ma być. Nie, kasa ma być od nas.
Tak, w kredycie.
Proszę pani, no można pożyczyć, jeżeli nawet nie, jeżeli nawet będzie kredyt zaciągnięty, to ten kredyt trzeba będzie oddać.
W bankach żydowskich.
Więc to my zapłacimy, nie. Ja nie mówię, że lotnisko wojskowe takie nie jest nam potrzebne. Może jest potrzebne, nie znam się na tym, nie jestem tutaj specjalistą od takich spraw.
I, i się na tym nie znam. Natomiast, natomiast jeżeli już takie lotnisko tutaj budujemy, to moim zdaniem powinniśmy sięgnąć do pieniędzy NATO. Sięgnąć do pieniędzy NATO. Dobra, bo tak samo jak nasze siły zbrojne. Dlaczego my musimy płacić za broń amerykańską, którą kupujemy? Dobrze, możemy częściowo płacić, ale przecież my, wyposażając nasze siły zbrojne w tę broń, poprawiamy jakość sił zbrojnych Paktu Północnoatlantyckiego, zwłaszcza że ta, te siły zbrojne stacjonują na wschodnim skraju obszaru obrony NATO, więc to jest w interesie wszystkich. A dlaczego tylko my mamy podnosić, ponosić koszty? I to moim zdaniem właśnie w ten sposób Polska by uzyskiwała korzyści, które być może łatwo by uzyskała właśnie z faktu przynależności do NATO. Proszę popatrzeć, jak Turcja postępuje. I to tam Amerykanie się nie gniewają, jak Turcja spełnia wszystkie, spełnia wszystkie prośby amerykańskie, ale zawsze prosi, no dobra, ale za ile? Za ile? No i Amerykanie się nie gniewają, bo oni są pragmatyczni. Jak, a jak ktoś się nie upomina, to tak jak pan Radosław Sikorski, książę małżonek. W podsłuchanej rozmowie powiedział, że zrobiliśmy Obamie laskę za darmo. No to on zrobił. On był ministrem spraw zagranicznych. I z tego melancholijnego tonu to wynika, że nawet on przyjemności z tego nie miał.
Nie mamy odważnych ludzi.
No niestety, wie pani, to niedobrze. Proszę bardzo, pan się tam zgłasza.
Ja tutaj krótkie pytania mam takie. Przede wszystkim, czy jesteśmy fizycznie i mentalnie przygotowani do walki z neomarksizmem w Polsce?
Od razu odpowiadam, nie jesteśmy.
No pewnie, bez filozofii.
No, dlaczego nie jest pan doradcą na przykład y, Konfederacji? I co się stało?
Już.
Ja może pytania zadam, pan odpowie. Co się stało tak nagle, że mamy wizy do Stanów Zjednoczonych?
Proszę bardzo.
I tak?
Nie mamy.
Od końca, od końca zacznę.
To znaczy, że nie mamy nikogo wizy do Stanów Zjednoczonych.
Proszę państwa, proszę państwa, nie mamy, nie mamy żadnych wiz.
Co to znaczy? Ile zapłaciliśmy?
Nie mamy żadnych wiz do Stanów Zjednoczonych. Musimy tam, uproszczony został tryb załatwiania taki elektroniczny. Natomiast o tym, kto zostanie wpuszczony na terytorium Stanów Zjednoczonych, a kto nie, to nie decyduje to, czy ma wizę, czy nie ma, tylko decyduje oficer migracyjny na granicy. I od jego decyzji nie ma odwołania. No ja przecież jeździłem do Ameryki mając wizę tam wielokrotną, jeszcze do dwudziestego chyba siódmego roku jest ważna.
No i co? Przejeżdżam z Vancouver do Seattle w nocy, drogowym przejściem granicznym, akurat było po spotkaniu takim jak to. No i ten, nikogo nie ma na przejściu. I ten oficer, a to, a tamto, a po co, a na co, a dlaczego, a to, a gdzie lecisz, do kogo odwiedzisz? No musiałem mu wszystkie bilety na przeloty i tak dalej. A skąd tych ludzi znasz? No mówię, znam, no to, niektórzy byli u nas w domu, także znam. No i wreszcie już mnie tak wypytał, to bo trwało z godzinę.
Krótko.
No i potem mówi tak, a dlaczego w krawacie?
A, nie wolno.
Ja mówię, no bo jutro niedziela. A, no tak, no tak. Ale masz krawat w kolorach Trumpa. Nie wiedziałem, czy to dobrze, czy źle. <laughs> Bo, bo to był kupiony w Nowym Jorku. Córka mi kupiła w Nowym Jorku. A, no tak. No i wpuścił mnie. Nie wiem, jakbym powiedział, że w Moskwie był kupiony. Także to, to, to są takie makagigi. Nic, żadnych tam... Będzie tak samo jak było. Poza tym to są tylko wizy. Znaczy ten ob...
Ko- koszty, koszty.
Bo kiedyś trzeba było płacić trzysta dolarów w konsulacie.
Mhm.
Teraz nie. Za czternaście dolarów można będzie to załatwić elektronicznie. Natomiast to są tylko przyjazdy krótkoterminowe, do dziewięćdziesięciu dni, takie turystyczne i biznesowe. Natomiast w każdych innych przypadkach wizy są utrzymane jak najbardziej.
Dalej będą być. No.
Jak najbardziej są utrzymane. Także to jest makigigi. Jakie drugie pytanie?
No, dlaczego nie jest pan doradcą Konfederacji?
Bo nikt mnie nie prosił o radę. Najgorsze są nieproszone rady, już mówiłem.
No ale może trzeba się wprosić samemu.
No i, i, i czy... A nie, nie, to wie pan, to by było natręctwo z mojej strony. Zresztą ja różne rzeczy piszę, bo oni czytają, także być może to tam się, wie pan, tą drogą zasięgają mojej opinii.
Proponuję, żeby pan usiadł.
I wreszcie nie jesteśmy przygotowani na marksizm kulturowy.
No właśnie, neomarksizm szerzy.
Pod żadnym względem, pod żadnym względem, dlatego że, dlatego że przez Europę i Amerykę Północną przewala się rewolucja komunistyczna, która jest prowadzona według strategii zaproponowanej przez Antoniego Gramsciego. I to pierwszorzędni fachowcy robią. Pierwszorzędni fachowcy. Proszę zwrócić uwagę, z jaką finezją to robią. Gramsci stwierdził, że takim głównym polem bitwy rewolucyjnej powinna być sfera kultury.
No, jak widać, Pomorska Telewizja Narodowa no, zrobiła reportaż z domu technika. Sławomir Ziembiński dla Was spotkanie z panem Michalkiewiczem. I tak to było. Pozdrawiam z Gdańska. Może częściej będzie pan Michalkiewicz do Gdańska przyjeżdżał. Dziękuję bardzo. Sławomir Ziembiński, redaktor Pomorskiej Telewizji Narodowej i Neon dwadzieścia cztery kropka p l też.